Siemaneczko, z tej strony Byk Sławek. Jedziemy z tematem po ośmiu tygodniach redukcji. Zaczynamy od ważenia. No i jest gitarka. Kolejny kilogram mniej. Dodam tylko, że te dwa tygodnie to były chyba najgorszym okresem w przeciągu całej redukcji, bo w pierwszym tygodniu z, z niestety bardzo dużo podjadałem. Zdarzyło mi się e, tort jeść, jakiś tam serniczek, e, makowiec. Takie dwa dni miałem właśnie. Później przez trzy albo cztery dni jakieś ptasie mleczko podjadałem wieczorem. Ogólnie dramat był przez pierwszy okres tych dwóch tygodni. Także ostatni tydzień musiałem naprawdę mocno, mocno zacisnąć pasa i nieźle zasuwać, żeby osiągnąć te cele. Brzuszek sto pięć centymetrów, także minus centymetr. I w sumie, w sumie spoko, bardzo, nawet bardzo spoko. No ale zobaczymy jeszcze łapka, nie? W łapce było cztery, dwa i pół. I tyle jest. czterdzieści dwa i pół centymetra. Łapa utrzymana. Jest to mega bardzo dobra wiadomość. Oby tak było dalej. Ciekawe, jak będzie z siłą. sto dwadzieścia i sto trzydzieści kilogramów czeka na mnie. Trzymajcie się, pozdro! By lubiły was dziewczyny, rób sześciopak, nie rób miny, bo sześciopak moje byki dawał w mig dobre wyniki. Jazda!